Siemanko! Przed nami runda 9 olimpiady. Obecny wynik to 12-7 dla Black Bolta, także zacznijmy od niego. Uuu, mamy holo energię. Uuu, i Erka. Śliczna. No to możemy dodać 3 punkty dla Black Bolta. Zobaczmy, jak poradzi sobie White Flare. Tutaj również holo energia. I Exik, czyli 2 punkty dla White Flare'a. Mamy 15-9 dla Black Bolta. Zobaczymy, co będzie jutro. Pa!